SPARTUS EasyMig dwieście dwadzieścia E PULS Synergy. Jest to inwertorowy półautomat spawalniczy trzy w jednym z pulsem. Umożliwia spawanie trzema metodami spawalniczymi. MIG-MAG, Tig Lift, czyli przez potarcie, ale stosujemy uchwyt standardowy, nie z zaworkiem, oraz M M A. Dla wszystkich trzech metod mamy dwieście amperów w cyklu sześćdziesięcioprocentowym. Dodatkowo możemy zmienić w środku biegunowość i spawać drutem samoosłonowym. Jest to urządzenie jednofazowe. Yy, urządzenie ma wbudowane i dedykowane programy do spawania stali, stali nierdzewnej oraz aluminium. Również możemy spawać tym urządzeniem, yy, karoserie samochodowe, czyli tak zwane lutospawanie. Urządzenie z takich ciekawych funkcji posiada automatyczną regulację częstotliwości pulsu. Spawanie z pulsem odbywa się praktycznie bez odprysków. Ogranicza przegrzewanie się, y, materiału, który spawamy. Możemy to urządzenie również stosować właśnie do lutospawania karoserii samochodowych. Urządzenie posiada również automatyczny wysuw drutu, czyli automatyczny burn back po, po zakończeniu spawania. I to jest przy stali nierdzewnej, i przy aluminium, i przy stali węglowej, dzięki czemu drut nie przykleja się do końcówki prądowej. W zestawie otrzymujemy uchwyt dwieście czterdzieści izolowany ceramiką, dzięki czemu możemy wykorzystać sześćdziesięcioprocentowy cykl pracy urządzenia. Sterowanie urządzenia jest bardzo proste. Wybór metody spawania, dynamika łuku regulowana, czyli czy chcemy spawać długim czy krótkim łukiem, korekta napięcia, test gazu, wybór programu spawania, funkcja spawania z dwutaktem, czterotaktem oraz punktowego podczepianie lub podlutospawanie. Za chwilkę pokażemy, jak będziemy spawać tutaj, y, drutem jedynką S G dwa, stal czarną. Będziemy spawać teraz stal czarną. Ustawimy około stu pięćdziesięciu amperów, blacha cztery milimetry. Próbujemy. Dwutakt, gaz mieszanka, drut S G dwa jeden zero. Tu będziemy spawać zwarciowo.
Tu mamy spawanie zwarciowe. Także jak słychać, bardzo fajnie to idzie. Tak to wygląda. Można delikatnie też kręcić palnikiem, ale troszeczkę trzeba umiejętności do tego nabrać.
Znowu lekutko oczyścimy. Proszę zobaczyć. Łuseczka nam się ładnie układa. Także maszyna jest naprawdę dedykowana do spawania aluminium i stali nierdzewnej.